A więc hej, cześć, witajcie z tej strony Jacob Ski Jumping i to jest kolejny odcinek na moim kanale. Dzisiaj sobie rozegramy znowu 5 skoków na różnych skoczniach z Fine Ski Jumping. Tym razem będzie to Zakopane. A więc zaczynajmy. No, pokazuję wiatr w plecy, niestety. Dobra, to jeden w górę idzie. Dobrze, na razie. I ponad 140 metrów. 143. Próba numer 2. Mocniej wieje. To o 3 belki. No, ładnie. I chyba ze 140 metrów. Tak, 143 143,5. Teraz już wieje to o dwie belki. Dobre wybicie, leci wysoko i bardzo daleko. 148,5 metra, mój nowy rekord skoczni. Skok numer 4. A, do czwartej belki. Wyżej. No, teraz wiatr lżej wieje. No, niestety, fatalnie. Dobra, to dodatkowy skok jeszcze niech będzie, no bo tak nie może być. No teraz już o wiele lepiej się odbiłem. Jest około 145, 146 metrów. Dobra, to teraz jeszcze ten bonusowy skok. Tu go oddam z najniższej platformy, jaką się da. Aby chociaż 120 było. No jest 131,5 metra. No dobra, no to to by było na tyle w tym odcinku. Trzymajcie się, cześć!